Zadanie czwarte. Michał rozpoczyna zajęcia w szkole o godzinie ósmej pięćdziesiąt pięć. Lekcje trwają po czterdzieści pięć minut oraz każda przerwa trwa dziesięć minut. Michał ma w czwartek sześć lekcji. O której godzinie Michał skończy lekcję w czwartek? Najlepiej może to sobie rozpiszmy. Czyli mamy zajęcia. Mamy, zaczynamy o ósmej pięćdziesiąt pięć. No i lekcje trwają, każda z nich po czterdzieści pięć minut. No to musimy dodać czterdzieści pięć minut. Czyli jak dodamy pięć minut, to będziemy mieć godzinę dziewiątą. No i plus pozostałe, czyli czterdzieści minut, czyli godzinę będziemy mieć dziewiątą czterdzieści. To się nam skończy pierwsza lekcja. Pierwsza lekcja. No i po każdej lekcji mamy przerwę, która trwa dziesięć minut. Czyli dziewiąta czterdzieści plus dziesięć minut to będziemy mieć godzinę dziewiątą pięćdziesiąt. Bo przerwa trwa dziesięć minut pomiędzy rozpoczętą drugą lekcją a końcówką pierwszej lekcji. No i znowu lekcja trwa czterdzieści pięć minut. No to do godziny dziesiątej będziemy mieć dziesięć minut, no i pozostało nam trzydzieści pięć minut, czyli dziesiąta trzydzieści pięć skończy się nam druga lekcja. I znowu mamy przerwę dziesięciominutową, czyli dziesiąta trzydzieści pięć plus dziesięć minut, czyli będzie dziesiąta czterdzieści pięć. I zacznie nam się trzecia lekcja. No i teraz znowu lekcja trwa czterdzieści pięć minut, czyli doda-, jak dodamy piętnaście minut, to będziemy mieć godzinę jedenastą. No i pozostałe pół godziny, czyli jedenasta trzydzieści, zakończy nam się trzecia lekcja. I teraz znowu przerwa trwa dziesięć minut, czyli będzie jedenasta czterdzieści. No i teraz znowu czterdzieści pięć minut trwa lekcja, czyli dwadzieścia minut mamy godzinę dwunastą. No i pozostało nam dwadzieścia pięć minut, czyli dwunasta dwadzieścia pięć. Skończy się nam czwarta lekcja. Znowu dodamy dziesięć minut przerwy, czyli będzie dwunasta trzydzieści pięć. Lekcja trwa czterdzieści pięć minut, czyli do godziny trzynastej będzie to dwadzieścia pięć minut i dwadzieścia minut, czyli trzynasta dwadzieścia skończy nam się piąta lekcja.
No i dziesięć minut trwa przerwa, czyli zaczniemy szóstą lekcję o godzinie trzynastej trzydzieści. Znowu lekcja trwa czterdzieści pięć minut, czyli pół godziny do godziny czternastej. No i pozostało nam kwadrans, czyli piętnaście minut. To będzie czternasta piętnaście, zakończy nam się szósta lekcja. No Michał w czwartek ma sześć lekcji, czyli zakończy je on o czternastej piętnaście, czyli odpowiedź w tym przypadku Michał skończy lekcję o godzinie czternastej piętnaście. To zadanie akurat jest jako zadanie otwarte, mogłoby występować w wariancie zamkniętym, gdzie mielibyśmy A, B, C, D i podane różne godziny. Więc to zadanie może być bardziej prawdopodobne, że na egzaminie będzie to jako zadanie zamknięte. Zadanie piąte. Obwód prostokąta wynosi dwadzieścia cztery centymetry. Jeden z boków jest trzy razy dłuższy od drugiego boku. Oceń poniższe zdania. Jeśli jest prawdziwe, zaznacz P. Jeśli natomiast jest fałszywe, to zaznacz F. No i mamy trzy możliwości. Czy dłuższy bok prostokąta wynosi sześć centymetrów, czy też krótszy bok prostokąta ma trzy centymetry, lub pole tego prostokąta jest równe trzydzieści sześć centymetrów kwadratowych. No to narysujmy sobie prostokąt. I co wiemy? Że obwód prostokąta, czyli O B, oznaczmy, to jest dwadzieścia cztery centymetry. Jeden z boków jest trzy razy dłuższy od drugiego boku, czyli oznaczmy sobie przez x długość jednego z boków prostokąta. Co jeszcze wiemy? Że jeden z boków jest trzy razy dłuższy, czyli będzie trzy razy x. To będzie nasza długość drugiego boku naszego prostokąta. Czyli no, tą krótszą długość oznaczmy przez x, a tą dłuższą trzy razy x, bo ona jest dłuższa.
No i teraz musimy utworzyć równanie. Obwód to suma wszystkich boków. To wiemy, że wynosi dwadzieścia cztery centymetry, czyli x plus trzy x plus trzy x i plus x jest równe dwadzieścia cztery. No i tutaj przed x stoi nasza niewidzialna jedynka, czyli jeden plus trzy to cztery, plus trzy to siedem, plus jeden to osiem, czyli osiem x równa się dwadzieścia cztery. No i teraz musimy wyznaczyć naszą niewiadomą, czyli x, czyli musimy podzielić przez osiem. Zatem x równa się dwadzieścia cztery podzielić na osiem to trzy. Czyli ta krótszy, ten krótszy bok ma długość trzy centymetry, a ten dłuższy to jest trzy razy trzy, za x wstawiamy trzy, to jest dziewięć centymetrów. A zatem dłuższy bok prostokąta wynosi sześć centymetrów. To jest zdanie fałszywe, no bo ponieważ już żeśmy wyliczyli, że to jest długość dziewięć centymetrów. Krótszy bok prostokąta ma trzy centymetry. No to jest zdanie prawdziwe. Czy pole tego prostokąta jest równe trzydzieści sześć centymetrów kwadratowych? Pole to jest A razy B, lub inaczej zapamiętajmy to, że to jest długość razy szerokość. Czyli w tym przypadku naszym to jest trzy centymetry razy dziewięć centymetrów. trzy razy dziewięć to jest dwadzieścia siedem centymetrów kwadratowych. A zatem, a zatem zdanie trzecie, pole tego prostokąta jest równe trzydzieści sześć centymetrów kwadratowych, jest zdaniem fałszywym. Zadanie szóste. Namiot kosztuje trzysta złotych. Jego cenę obniżono o dziesięć procent. Po upływie miesiąca po raz kolejny cenę obniżono o dziesięć procent. Ile kosztował namiot po obydwu obniżkach? Czy ta cena byłaby taka sama, gdybyśmy od razu obniżyli cenę o dwadzieścia procent? No to zajmijmy się najpierw tym pierwszym pytaniem, ile kosztował namiot po obydwu obniżkach. Namiot najpierw kosztuje trzysta złotych. No i mamy pierwszą obniżkę, która wynosi dziesięć procent. No więc najprościej możemy obliczyć procent z tej liczby, czyli trzysta złotych razy dziesięć procent. Czyli to jest trzysta nasze złote. I teraz procent musimy zamienić na ułamek. Czyli w liczniku mamy nasze dziesięć, a w mianowniku procent, czyli na sto, czyli przez sto. Możemy sobie uprościć zera, a zatem trzy razy dziesięć to jest trzydzieści złotych. Czyli pierwsza obniżka wynosi trzydzieści złotych. To jest nasza obniżka, a nie nowa cena namiotu. Teraz wyliczmy tą cenę, czyli od trzystu złotych musimy odjąć trzydzieści złotych, czyli to jest dwieście siedemdziesiąt złotych. To jest cena po pierwszej obniżce.
Po upływie miesiąca po raz kolejny cenę obniżono o dziesięć procent. Ale teraz z jakiej kwoty? Z dwustu siedemdziesięciu złotych. Czyli teraz dwieście siedemdziesiąt złotych razy dziesięć procent. Czyli to jest dwieście siedemdziesiąt złotych i znowu zamieniamy dziesięć procent na ułamek. Czyli to jest to nasze dziesięć setnych. Uprośćmy zera, czyli to jedno zero z tym jednym zerem oraz to drugie z tym zerem. A zatem dwadzieścia siedem razy jeden to jest dwadzieścia siedem złotych. Czyli to jest obniżka, która mm, jest po drugiej y, przecenie, jak gdybyśmy tak najprościej mogli powiedzieć. No i teraz musimy wyliczyć, ile kosztuje namiot po drugiej obniżce, czyli od dwustu siedemdziesięciu złotych musimy odjąć nasze dwadzieścia siedem złotych. A zatem dwieście siedemdziesiąt odjąć dwadzieścia siedem to jest dwieście czterdzieści trzy złote. Czyli tyle kosztuje namiot po obu obniżkach, gdzie pierwsza wynosiła dziesięć procent i druga też dziesięć procent. Ale mam jeszcze drugie pytanie. Czy ta cena byłaby taka sama, gdybyśmy od razu obniżyli cenę o dwadzieścia procent? Czyli początkowa cena to jest trzysta złotych, a mamy od razu obniżyć o dwadzieścia procent, czyli razy dwadzieścia procent z tej liczby. Czyli to jest trzysta złotych razy dwadzieścia, a w mianowniku na sto, ponieważ zamieniamy procent. Znowu sobie upraszczamy zera, a zatem trzy razy dwadzieścia to jest sześćdziesiąt złotych. Tyle wynosi obniżka. No a teraz od trzystu złotych odjąć sześćdziesiąt złotych, to jest dwieście czterdzieści złotych. I po tej obniżce, jednej, tak? Po tej obniżce tyle zapłacimy za ten namiot. Czyli zatem zobaczmy, że pierwsza obniżka, czyli tak naprawdę mamy dwie obniżki po dziesięć procent, to namiot kosztuje dwieście czterdzieści trzy złote. Natomiast jak mamy jedną obniżkę wynoszącą dwadzieścia procent, to jest dwieście czterdzieści złotych. To nie jest to samo. Gdybyśmy liczyli e, każde tak po kolei, tak jak w tym przypadku, że najpierw dziesięć procent, potem również dziesięć procent, to nie jest to samo, co obniżka dwadzieścia procent.